Raise my flag, down my clothes. It's a revolution, I suppose. We're painted red to fit right in. Whoa. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard i witam was w kolejnej części Gothica 3, znaczy się kolejnym odcinku Gothica 3. Tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, pójdziemy z Hogarem na polowanie. On, widzicie, założył sobie lagę, bo mu zabrałem jego topór, ale nie obraził się na nas, także spoko.
Grim mnie przysłał. Powiedział, że będziesz mi towarzyszyć.
Pójdziemy na polowanie.
O co chodzi? O most na południu. Orkowie wciąż się tam kręcą.
Orków polowanie, wahaha.
Mogę załatwić kilku orków przed śniadaniem.
No spoko. Pójdźmy razem.
Pójdziemy razem?
Jasne. Nauczę cię, jak posługiwać się sprawnie toporem.
Nie potrzebuję akurat tej umiejętności. Dobrze, Hogar. O, Hogar zdobył topór, jak widzicie, z powrotem, zamiast lagi. Więc idziemy zapolować na paru orków przed śniadaniem, jak on to stwierdził. Oczywiście gra jeszcze się wczytuje, także luzik. Musicie troszeczkę przecierpieć niestety. Czekajcie, gdzie ja mam mój zegarek magiczny w telefonie? W ogóle ten muszę telefon trochę oddalić. Jezus, nie! Zagapiłem się i spadłem na sam dół. Cholera jasna, jak ja teraz tam wejdę? <laughs> Chciałem sprawdzić godzinę i chciałem mój zegarek uruchomić, piękny. I oczywiście się zrąbałem na sam dół doliny, gdzie są jakieś wilki cholerne i wszystko inne. Ja nie wierzę po prostu. Okej, no nic, w takim razie powalczmy i się będziemy musieli dostać jakoś na górę. Dobra, załatwimy po prostu te wilki, które tu są. I tyle, ale masakra! Chciałem tylko wziąć, sprawdzić godzinę, <laughs> którą mamy. W ogóle nawet nie pamiętam, którą mamy tą godzinę. Dobra, będę musiał się wspiąć na górę w takim razie. Tutaj były wilki w dolince. What the fuck? Dobra, która jest godzina? Ostatecznie? Dobra, już wiem. Nie mam pytań, zagapiłem się tak bardzo. Okej, przełęcz. Aha, dobra, bo tam jest tak jakby do przełęczy, to musimy iść... O, słyszę orków. Skąd? O, tutaj coś biegnie. No dobra. No przecież stoję w miejscu, cwaniaku. Chodź do mnie. Cię zniszczę po prostu teraz. Ała, to bolało. Oczywiście ja się będę bronił tarczą. Przed jego ciosami. Dobra, dwa krótkie po robocie. Tylko co on tutaj robił? Dobra, woda, korzeń leczniczy, krucz, warok. Wracajmy w takim razie. Musimy wspiąć się jakoś na górę. Trochę tutaj, <laughs> ale to było tak dziwne. Ja sobie sprawdzam godzinkę, o tyle sobie nagramy. Po czym nagle gdzieś tam będzie w przepaść wpada. No i... O, jeleń! Jezu, nie straszcie mnie. Nie było muzyki, dlatego tak nagle zwierzęcia... O, i zajączki tu są. Zajączki nie gryzą. Tak samo jak żółwie i węże. <laughs> Tak, moje fejle językowe. O, proszę bardzo, statko goblinów. Miejmy nadzieję, że tamten cwaniak, ten Harok czy... O, dobra, mamy tutaj tego szamana, goblina.
Więc nieźle, dobrze, na start mamy cwaniaczków do wyrżnięcia. W ogóle zawsze zaczynam odcinek jakimś głupim ekspieniem albo bieganiem. Znaczy aktualnie nie głupim, tylko po prostu takim beznadziejnie niepotrzebnym wręcz, bo kurde spadłem, a wtedy mieliśmy zadanie, więc też tak trochę słabo. Jakbym biegał sam z siebie, to by było lepiej. Oczywiście lodowe wilki, no bez przesady. Teraz już mam umiejętność tą taką regeneracji, więc mam wytrzymałości tyle, ile powinienem mieć. Tylko że no niestety tutaj widzicie, z tą wytrzymałością różnie bywa. O, regeneruje się całkiem chyba lepiej teraz, tak mi się wydaje, że jest okej. Dobrze, więc ja tutaj wpadłem, jak widzicie, w tą dziwną taką dolinę. Na szczęście nie zginąłem, więc bardzo dobrze. I muszę jakoś się wydostać do klanu. Kolejna przełęcz, super. Mi chodzi o to, żeby się stąd wydostać, a nie biegać od przełęczy do przełęczy. O, proszę bardzo, szablozęby. Dobra, chodź, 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 tygrysku. No chodź, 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 chodź. Zrobię sobie zapis, zanim tutaj znowu coś odwalę. Ale kurde, w sumie mogę się wczytać, jak już tam spadłem. No nic, zaekspimy sobie i wtedy pójdziemy. No chodź. No chodź, tygrysku. No chodź. Dobrze, szabloząb się na mnie rzucił. On jest tutaj, widzicie, strasznie sprawny. Te szablozęby właśnie mają to do siebie, że chyba krótkimi lepiej je ciachać. Bo wtedy tutaj mamy większe szanse, że się uda. O, wow, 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 ale one dziabią mocno strasznie. Dobra, dwa hity dostały pod rząd. O kurde, to było niebezpieczne. Dobra, jeden poszedł. Jeszcze drugi. Dobra, cofnijmy się. O, dostałem za pół HP dosłownie tutaj od nich. Przed chwilą się leczyłem, także wiecie. Dobra, krótkimi już gościa pokonam. I tyle. Dobrze, udało się. 300 doświadczenia za takiego jednego. Wow, to jest dużo. Ej, który ja mam level tak w ogóle? Dobra. Kolejna mikstura, mam ich dużo, dlatego będę je zużywał troszeczkę. Mam w ogóle 37 poziom. To jest całkiem spoko w sumie. Trochę podekspieni jesteśmy. Kolejne zajączki, że im tutaj nie jest zimno. Ogr! O mój Boże. I już mnie zauważył. No nic, trzeba będzie trochę chwilę postrzelać. Mam nadzieję, że żaden zajączek nie ucierpi tutaj podczas tej walki z tym ogrem wielkim. Dobra, ja w niego postrzelam po prostu. Jeszcze strzał, ale dostał w oko. <laughs> No dobra, hedzik urwany. Nie, po prostu w niego postrzelam. I tyle. Jak widzicie, on tutaj strasznie się na nas uwziął. Dobra, ale dostaliśmy tylko raz. Dobra, może dwa. Na szczęście udało się go pokonać. Weź i chowaj kuszę, nie musisz już zakładać nawet bełtu. Orkowy Morgenstern, czy jak to się nazywa. No i pokonany ogr. Mam nadzieję, że nie miał przyjaciół tutaj w tej dolince. W ogóle się spadłem z samej góry i teraz mam za swoje. Będę musiał uciekać na górę. Ech, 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 no nic, dobrze, jest tutaj, widzicie, trochę jelonków, tam w oddali widzicie kolejny most. Dobra, jelonki mnie tym... O, matko boska, lodowy golem, co jest bardzo niefajne, bo one czarują i to jest bardzo niefajne. Muszę się aż napić czegoś mocniejszego, okej.
Mam nadzieję, że... O! Dobra, chłopak się obudził. Także krótkimi i ostatecznie go pokonamy. Najlepszy krótki cios. On ma bardzo niski, że tak powiem, zasięg ataku. Dlatego jeśli będziemy bić go samymi krótkimi, nie powinniśmy otrzymać żadnych obrażeń. Proszę bardzo, widzicie? Został pokonany. I serce lodowego golema otrzymaliśmy, więc bardzo fajnie. 400 doświadczenia. No, golemy są tutaj, chyba mi się wydaje, że trochę słabsze. Znaczy w Gothicu 1 i 2 zazwyczaj one służyły jako jakieś questowe potwory. Że pójdź zabij golema, albo zdobądź serca golemów i tak dalej. Więc tutaj w trójce zrobili tak raczej go jako zwyczajnego stwora, którego można po prostu zbić. I nie jest on raczej do niczego nam potrzebny. Dobra, czy ja kiedykolwiek wyjdę z tego cholernego kanionu? Widzę kolejne stado wilków. W ogóle to się zjem sobie pieczeń, zanim mnie zaatakuje. Dobra, żeby mieć pełne życie. No i Bezi, chodź, pójdziemy sobie jeszcze powalczymy. Szczęście wilki nie są trudnymi przeciwnikami. Ale wkurzające, bo mnie kurde zrzuciło z samej góry. I teraz mam za swoje i będę biegał teraz. Dobra. Oczywiście ten... O, wow! Nie, jestem ciekaw, jakim cudem tamtego trafiłem, a nie tego tutaj bliżej. Dobra, hyc. Jeszcze dwa ciosy. No, powiedzmy. Dwa. Dobra, jeszcze jeden taki. O, i taki. Dobra, krótki. No Bezi, krótkim, super. Okej, kolejne wilki, kolejne doświadczenie, kolejne skóry i zęby. Także spoko. Dobrze, więc musimy teraz jakoś się wydostać. Gdzie my jesteśmy? Kurde. Dobra, musimy się jakoś wydostać, bo nie miałem jak się wydostać i teraz będziemy musieli kombinować dopiero. Wow, czyli to jest ten odcinek, w którym biegam i expię praktycznie, więc możecie go tak potraktować w sumie. I teraz jesteśmy tutaj sobie... Czekajcie, bo się tak próbuję zorientować. Okej, tam mamy stado orków dość duże. Będzie ciężko na pewno. Zrobię zapis, bo one pilnują chyba jakiejś kopalni, o ile się nie mylę, w tym miejscu tutaj. Pewnie za chwilę mnie zauważą. W sumie mogę się trochę podkraść. O, widzicie. Tam mają obóz. Może nie będę aktualnie atakował sam na dodatek, bo to by było dość głupie. To są bizony? Czy coś to jest? Włochaty bizon? Jeśli tak, to zaatakuję. W sumie. Włochaty bizon, dobra. Czekajcie, strzelę i one powinny się na mnie rzucić. A przy okazji zdobędziemy dużo rzeczy. Czekajcie, dobra. Strzelamy w bizony. Czekajcie, żeby mi się ta gra trochę odcięła. Dobra. Ruszą na mnie w tym momencie. Zrobię szybki zapis, żeby tutaj nie tracić czasu, jeśli bym zginął. No i walka z bizonami. Nie pamiętam taktyki na bizony. Za chwilę sobie przypomnę. Myślę, że krótkimi trzeba będzie tłuc. Aha, one tak na rogi biorą, dobra. Czyli tak samo jak z wilkami. Można postąpić po prostu, że do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Widzicie, już dwa bizony poszły. Kolejne teraz tutaj.
Bez problemu sobie radzimy z bizonami. Wystarczy ta sama taktyka co na wilki. Proszę bardzo. Bardzo łatwy sposób, oczywiście dużo różnych rzeczy również z nich, doświadczenia przede wszystkim również. Dobrze, możemy próbować dostać się na górę, czyli musimy jakoś przebić się tutaj przez to. Myślę, że musimy jakoś, nie wiem, czy wlezę jakoś pod tą cholerną górę. Spadłem i nie wejdę, no normalnie masakra. Nie no, jakoś się na pewno da, ale nie chciałbym, mam nadzieję, że da się tędy, ponieważ nie chcę się przebijać przez tamten obóz orków, co by mogło się równać z moją śmiercią, dość prostą, znaczy po prostu bym wszedł tam i zginął. Okej, szabloząb w krzakach, dlatego warto będzie go pokonać. Chodź tutaj, cwaniaczku, zrobimy z ciebie rzeź. Znaczy rzeź z ciebie? Twoją rzeź może bardziej. To my jesteśmy myśliwym, a ty jesteś ofiarą, także musisz ty zginąć. O, fajnie by było znaleźć tego białego rozpruwacza, czyli tego wilka, super. O, i dostałem maila na telefon, mi przyszedł, dobra. 300 doświadczenia, szabloząb, dziękuję, dobrze. I teraz, w którą by tu się stronę? Nie wiem, może uda się jakoś obejść tą górę i wbić się na nią i po prostu będziemy musieli zapychać górą. Jak widzicie, no nie ma, chociaż cholera, tam nie wydaje się, żeby było jakiekolwiek przejście, no nic. To będzie odcinek, w którym będę biegać, po prostu biegać. O, kolejne tutaj bizony na mnie idą. Od razu sobie zaatakuję. Tu jest całe stado, jak widzicie. Wow, dużo ich tutaj. No i bardzo dobrze, o to chodzi właśnie. Im więcej, tym lepiej. Już pierwszy bizon padł, 200 doświadczenia. No, bizonów nie ma co zostawiać. Chyba nie ma żadnego questa. Zresztą jakby był quest, to na ich skóry i inne takie, dlatego spoko, luzik. Okej, bo one mnie tutaj gdzieś zaprowadziły troszeczkę nie w tą stronę, którą chciałem. O, właśnie bardziej tutaj, żeby ta walka się przeniosła. Spokojnie, i ostatni cios. Super, bizony moje. I wszystko z nich również. Dobra, teraz się naklikam prawym przyciskiem myszy. W ogóle cały czas ktoś pyta mnie, jak ja zbieram tak szybko przedmioty z martwych przeciwników i ze skrzyń. Prawym, ludziska, prawy przycisk myszki. I nie będę nawet już nawet sprawdzał tych komentarzy, znaczy odpisywał na nie albo jakkolwiek reagował, bo to już jest po prostu nudne. Wszyscy wam piszą, że to jest prawy przycisk myszy, a wy i tak dalej piszecie. Ja rozumiem, można sprawdzić w sumie w poprzednich odcinkach, bo ja tak robię cały czas praktycznie, odkąd tylko patcha miałem, więc od pierwszego odcinka. Prawy przycisk myszki. Zbieramy szybko. Jeśli chcecie zebrać coś z ziemi... O, szabloząb, czekajcie, to za chwilę wam pokażę, jak szybko zebrać z ziemi coś. Oczywiście musicie mieć patcha najnowszego, czyli 1.75.14, znaczy ja na takim gram bynajmniej, więc chyba najlepszy patch aktualnie jaki jest, dostępny do Gothica 3. Dobra, teraz szybko ten szabloząb. A, dostałem kataru jakiegoś. Okej, dobra, tego szablozęba krótkimi pociekamy. Już trudno, już tak będę z nim walczył, żeby było szybciej.
Takie właśnie, zanim on wyskoczy do ataku, ja go dziabnę, dobra. I moi drodzy, jeśli chcecie zebrać szybciutko coś z jakąś dużą ilość czegoś, co właśnie rośnie, po prostu klikacie skradanie i tak jakbyście chcieli zebrać. Automatycznie. A jeśli chcecie szybko na przykład pić mikstury, klikacie właśnie kucanie i inwentory, czyli ekwipunek i na przykład teraz szybko mogę zjeść sobie pieczonego chrząszcza. Widzicie? Klikam i bez animacji to się dzieje. Także tutaj jest troszeczkę właśnie... Przy skradaniu jest zbagowana animacja i automatycznie zbieramy. Okej, widzę stado wilków, które na mnie leci. Lecą na mnie wilki. O, fajnie. Ja żartuję oczywiście. Pokonamy sobie te wilki. Tą samą taktyką jak bizony oczywiście, czyli atak. No oczywiście wilki mają trochę dalszy atak, czyli wyskakują do ataku. To oczywiście robi je z nich groźniejszych przeciwników, ale to my się nie przejmujemy oczywiście tym. Jak widzicie, wilki również tutaj padają pod naszymi ciosami naszego miecza paladyna. Jeszcze strzał, dobra, cyk. No i zbieramy oczywiście z nich wszystko. Z wilków, biedne wilki. Wyrżnę je w pień tutaj i potem nie będzie wilków w ogóle w Nordmarze. Ale by było strasznie. Dobra, ja w ogóle się wybrałem gdzieś teraz. Gdzie ja w ogóle cholera jestem? Aha, dobra, wychodzę praktycznie poza mapę. Korzeń leczniczy w ogóle jak śmiesznie wyglądał. No, dzisiaj expimy, moi drodzy, naprawdę dużo, a myślę, że będzie trzeba znaleźć drogę z powrotem później i to już będzie cięższe zadanie. Dobrze, sprawdzimy. O, mamy jelonka jakiegoś. Jestem ciekaw, czy uda nam się zapolować na tego jelenia. Strzelimy mu w dupsko. I w dupsko i na hita. Dobra, więc dajcie mi teraz z niego, ale jak prawdziwy myśliwy. Znaczy no z kuszy, prawdziwi myśliwi nie strzelają raczej z kuszy. Okej, i mamy koniec świata w tym momencie tutaj, jak widzicie. Znaczy no praktycznie koniec świata. Ja mam trochę ten ustawione na mniejsze. Ja gram na średnich chyba aktualnie wymaganiach, ale i tak ładnie gra wygląda, także spoko, mi to pasuje. I dlatego tam nie widzimy, co jest dalej. Dobra, kolejna wataha wilków, tylko 3, więc dobrze. Okej, zaczekam, aż one zaatakują. Okej, poszedł pierwszy, także luzik. Dobra, no i ta sama taktyka. Po ich ataku my wykonujemy atak, albo wcześniej można, o, też można tak robić. O, kolejne wilki biegną. Ała, dostałem teraz, dobra, jeszcze dwa, z czego jeden już jest do połowy ciachnięty. No, wilki, dobra. Teraz zrobimy tak, cyk, dobra, jeszcze cios w tego jednego, a nie, dobra. Jeszcze dwa ciosy. Jeden i drugi. O, ten cwaniak jak się trzyma, dobra. Wilki pokonane, kolejna mała wataha, czyli 4. Wypijmy sobie ich zdrowie, zjedzmy sobie pieczeń. No i spoko, biegnijmy dalej w takim razie, przeszukajmy to miejsce. Cóż to jest? Tam widziałem jakąś strażnicę. O, właśnie tutaj, znaczy wieżyczkę, więc... Ale nie ma tu żadnej chaty obok, więc guzik, nie znajdę tu żadnej żywej duszy. No i widzicie, tutaj tak jakby jest koniec świata. Wolę tam nie spadać na dół, bo nie wiem jak stamtąd wyjdę. Jak już mam problem wejściem pod górę, to już w ogóle tam będzie. O, dziwny grzyb widzę. Czekajcie, wezmę sobie tutaj, pozbieram te wszystkie rzeczy i tutaj dziwnego grzyba na krańcu takim samym widzę. Chyba tutaj nic więcej nie znajdziemy. O, jest jakiś ogrzyliść, więc spoko.
Dobra, biegnijmy w takim razie, nie wiem, szukajmy. O, tam jest bariera w ogóle! Patrzcie, <laughs> stolica, widać ją stąd. Ale fajnie. <laughs> Okej, więc widzieliśmy stolicę już nawet, więc spoko. Wiemy, gdzie jesteśmy w sumie. Dobrze, zbieramy oczywiście tutaj różne rośliny, jak widzicie rośnie ich tutaj dużo. Warto się wybrać czasami w Nordmar głębiej, właśnie po rośliny, których jest tutaj, no dosyć sporawo, jak widzicie. No a tam dalej już chyba nic ciekawego. No i cisza i spokój aktualnie. Wziąłem, pozabijałem wszystkie praktycznie stwory, które mogły mnie tutaj przeatakować. Te watachy wilków. Jak widzicie, tutaj jelonki biegają, ale zostawię je chwilowo w spokoju. I muzyka w tle, taka dosyć, taka dosyć właśnie klimatyczna, ciekawa. Jak już wspominałem wcześniej. Dobra, tutaj bizony zostały przeze mnie pokonane, więc zejdźmy trochę w dół tutaj tego miejsca. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Biegniemy w ogóle za jakimś jelonkiem, którego oczywiście nie będę tutaj atakował. Co możemy tu znaleźć? Mamy tutaj dwa te rozpruwacze, zwyczajne rozpruwacze. Nie, to nie jest biały rozpruwacz, to nie jest żaden wilk. Spoko, chętnie rozpruwacze sobie tutaj pokonam. Postrzelajmy w takim bądź razie troszeczkę, zanim do mnie podejdą. One są na szczęście wolne, gdy idą, także jednego zdążę na pewno zabić z kuszy, a czy drugiego się uda, to nie wiem. W sumie nawet jakby drugi poszedł z kuszy, też bym się nie obraził. Tylko chyba mam aktualnie za sobą jakieś drzewo, które mi blokuje ruchy. I ten tutaj, o dobrze, właśnie to drzewo. Dobra, jeszcze strzał. Super, udało się, będzie chowaj. Widzicie, kusza bardzo mocna i fajna, a więc luzik. Dobra, ale teraz jak wlezę na tą górę cholerną. W sumie możemy udać się do Faring i z Faring po prostu... Przecież ja mogę się teleportować! Jezus Maria! <laughs> Jestem bossem, mistrzem świata. Jestem takim kretynem. Możecie po prostu teraz napisać: Robin, jesteś kretynem. <laughs> Ja mam teleport, czemu nie skorzystałem z niego od razu? Proszę bardzo, wyszliśmy na zielone tereny, jak widzicie. Muzyka się oczywiście również zmienia, a ja mam teleport. Boże, dlaczego ja jestem takim ułomem? Dlaczego ja tak bardzo nie myślę? O, jeszcze mnie zatruł krwiopijca, super. Świetnie, aż muszę się napić szybciutko leczniczego wywaru. Nie no, po prostu mistrz, Robin, mistrz świata. Ja tu jestem naprawdę. Zamiast użyć teleportu, to się błąkam cały odcinek po okolicy. Nie no, po prostu... Aż szkoda słów. Metalowy kufer, otwórzmy go sobie. Wow. Wow, naprawdę. A, Bezi jeszcze łamie wytrychy, to już w ogóle szalony. Okej, bierzmy co trzeba. Nie, no nie mam pytań po prostu. Nie, nie, nie. Ale w sumie, moi drodzy, było, nie było, opłacało nam się to spadnięcie z tej góry. Zdobyliśmy bardzo dużo różnych skór i innych. Zaekspiliśmy, o cholera, i mnie teraz ten dziabnie cwaniak. Okej, udało się go pokonać. Zdobyliśmy bardzo dużo rzeczy w sumie. W sumie zdobyliśmy również bardzo, bardzo dużo doświadczenia, także nie straciliśmy na pewno na tym. No jak widzicie, wyszliśmy tutaj boczkiem, boczkiem swoistym. Tam dalej jest Vengard. Dobra, teleportujmy się do klanu Wilka. Już olejmy to, proszę bardzo, taki klan Wilka ma znak. Magiczne tamburyno w ruch, pam, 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 bezi, leć.
Robin Skateboard mistrzem świata. Po prostu. I patrzcie, w którym miejscu wylądowaliśmy. Tutaj, gdzie powinniśmy zacząć nasz odcinek, już być dawno na tym cholernym polowaniu, a ja biegałem w kółko, wybiłem po prostu ćwierć Nordmaru w pizdu. <laughs> Nie no. Mistrz po prostu, Robin mistrz. Znowu zapomniałem o tym, że może mamy opcję teleportacji. Po prostu spadając z tej góry mogłem spaść i tyle. Dobra, tu są wojownicy. Ale gdzie jest ten cwaniak? O, dobrze, tutaj czekał na mnie Hogar, więc super. On też widzę, że tutaj się baguje dosyć dobrze. Więc będziemy musieli pewnie przeczekać do rana, zanim on się odbaguje. Zresztą zobaczmy. Biegnij, Hogar, biegnij. Bo wiecie co? O co chodzi z tym trackingiem postaci? Jeśli postać nie może się przedostać przez jakiś cel, coś zasłania jej drogę i tak dalej, cofa się do najbliższego punktu, do którego mogła się dostać bez problemu chyba. Dlatego oni tak biegali w kółko i dopiero jak się odsunęli z drogi i ludzie różni, wtedy mogli cofnąć. W ogóle on ma taką samą drogę chyba jak ten, co wcześniej go odprowadzaliśmy, tamten myśliwy jeden. Widzicie, też biegnie przez te cholerne krzaczory, w których nic nie widać. No ale zdobyliśmy dużo skór, dużo różnych rzeczy, także myślę, że warto było ten odcinek spędzić właśnie na polowaniu. Dobra, jeszcze mamy chyba trochę czasu, nawet trochę w sumie dużo. Jeszcze spokojnie, parę minut. Także myślę, że polowanie powinno się udać. Zresztą nie wiem, gdzie dokładnie ci orkowie mają być. Dobra, po prostu sobie pobiegnę, w tym czasie się napiję Coca-Coli. Ponieważ tak sami wiecie. W ogóle wielu z was właśnie zwraca uwagę, że ja strasznie dużo mówię, że po prostu buzia praktycznie mi się nie zamyka. Ale wiecie co, o to właśnie chodzi, żeby tutaj was zagadywać cały czas, żeby coś się działo, żebym mówił dużo, ponieważ gdybym... O właśnie, siedział tak cicho, tak na przykład, idziemy za Hogarem i nie mówił nic. To jest beznadziejne, ja wolę na przykład w tym czasie coś mówić, was tutaj jakoś zagadywać, coś, nie wiem, obojętne co powiedzieć po prostu, bylebyście tutaj właśnie się czuli, że ja tak do was gadam i tak dalej. I właśnie bardzo się cieszę.
Oto one.
O, dobra, czyli są tutaj ci orkowie. W sumie ja już ich biłem wcześniej. Oni się zrespili po prostu na to, na przykład tego questa. Dobra, spoko. No więc lecimy. Oczywiście, o wow, dostajemy tutaj troszeczkę, ale spoko. O wow, wbiłem się w sam środek walki. Dobra, wezmę sobie na cel właśnie jednego z wojowników. Jak widzicie, szamani zostali już pokonani przeze mnie wcześniej, dlatego nie powinno być problemów z walką. Dobra, pokonamy jednego orka, a tamtego z tyłu zostawimy teraz. O właśnie. O, jakie okrzyki, <laughs> matko. Uspokoić się. Dobra, jeszcze cios i teraz na tamtego. To czekajcie, ja trochę dam powalczyć Hogarowi, bo on bardzo tęskni za bitką. To w tym czasie zjem sobie pieczonego chrząszcza. <laughs> A co? Dobra, pomóżmy w takim bądź razie Hogarowi. Dobra. Dawaj mi go tutaj.
Dobrze, uwolnij most na południu.
Nadal rządzę.
Nadal rządzę. Super. Dobra, Hogar? Dobra, więc Hogar jeszcze coś?
Pokazaliśmy im, kto tu rządzi.
Okej.
Już nie wrócą.
Co teraz?
Raczej nie.
Wracamy do wioski. Odmrozimy tu sobie tyłki.
<laughs> Dokładnie.
Rozumiem.
Dobrze. Widzicie, udało się, zadanie wypełnione, czyli to było to całe polowanie. W sumie wcześniej już wykonałem oczywiście to zadanie, tak jakby, znaczy pokonałem tych orków, oni się zrespili tutaj po prostu właśnie na questa. Jak widzicie, leżą tutaj te zwłoczki różne, które pokonałem już wcześniej. Dobrze, możemy wrócić do klanu Wilka w takim bądź razie. Zrobiliśmy tutaj to zadanie. Hyc, magiczne tamburyno. Polowanie na orków zakończone, czyli to, co miałem zamiar zrobić. Możemy pójść sobie spać chyba. On może... A, bo on może z nami handlować. Idziemy do naszej super chatki. Chycamy. W ogóle ta muzyka wydaje się całkiem smutna w Nordmarze. Znaczy jest taka właśnie spokojna, cicha, smutna dosyć. Właśnie te klimaty takie. Dobrze, do poranka. Jesteśmy. W sumie kojarzy mi się trochę z Morrowindem. The Elder Scrolls Morrowind. Tutaj. O, i śnieżek pada jak słodko. Dobrze. Myślę, co jeszcze byśmy mogli zrobić, dlatego odpalę sobie mapę, włączymy klan Wilka. Zabij białego rozpruwacza i druidzki kamień Wilka. Czyli obydwa questy. A nie, dobra, to jest od Bogira ten. A, dobra. Takich jak ja, kamienia, wyruszysz, dobra, Bogir, a kamień? Grim. Martwię się o Bogira, właśnie. Okej, wyczuwam wciąż daleko. Czyli obydwa questy są od Bogira, daleko na północy, czyli pewnie gdzieś tam, hen daleko. Czyli co, już nie mam tutaj zadań niemożliwe. Ile ja mam tutaj reputacji? Tak w ogóle. Okej, reputacja 22, co jest mało co. Nie wiem, ktoś chce coś ode mnie? Dobra, przejdźmy się w takim razie, nie wiem, tutaj. Myśliwy, myśliwy. Okej, tutaj jest Bogir. Sprawdźmy, co jest w ogóle w chacie Bogira. Może on tam coś trzyma ciekawego w sumie. Jest myśliwym, dlatego... Fajne te chatki mają, nie powiem. Całkiem. Złota moneta, beczka z wodą. A czekajcie, sprawdzę sobie na mojej sexy mapce. W ogóle jak ten, otwieranie dziennika w Gothicu 2 Noc Kruka takie. <laughs> Tym papierem szeleszczenie. Czekajcie, mapa, odpalmy sobie. Jesteśmy, tak, klan Wilka. A, tutaj jest na tej mapie strasznie to źle pokazane. No i co ja teraz biedny pocznę? Okej, są różne tutaj, są niby w okolicy jest bardzo dużo skrzyń. Bynajmniej tak mi pokazuje mapa. Więc spoko. Dobra, mniejsza, znajdźmy, może jeszcze ktoś będzie miał dla nas zadanie. Zobaczymy. Tutaj ktoś sobie ostrzy jakąś broń, także myśliwy. Zwyczajny myśliwy. To mnie akurat nie rajcuje. Lalalala. Gdzie ja znajdę kogoś? Kto mi da zadanie? Szukajmy, szukajcie, a znajdziecie, powiadali. Tutaj ktoś stoi. Rune!
Hej ty!
No siema.
Nie masz nic do roboty?
No właśnie mi się trochę nudzi, powiem ci.
Co się stało?
Nie wyglądasz mi na kogoś szczególnie zajętego.
Mhm.
I właśnie to się stało.
Cóż się stało?
Co tu robisz?
Jestem kwatermistrzem klanu.
O, super, będzie miał może coś ciekawego.
Wszystko, co myśliwi przynoszą do obozu, trafia do mnie.
Aha.
To ja decyduję, jak to jest rozdzielane.
Okej, czyli kwatermistrz po prostu.
Jeśli komuś czegoś potrzeba, to przychodzi do mnie.
Okej. Co robisz z rzeczami, które przynoszą ci myśliwi?
Co robisz z rzeczami, które przynoszą ci myśliwi?
To zależy.
Chowa w pewnie magazynie.
Mięso wędzimy i zachowujemy na ciężkie czasy.
Bardzo niegłupie.
Skóry garbujemy i sprzedajemy.
Też niegłupie.
A resztę?
Resztę od razu wsadzamy do kufrów. Kto wie, kiedy nam będzie potrzebna.
Kiedy nam będzie potrzebne. Rozumiem. Co masz do jedzenia? Masz coś dla mnie? Albo nie wiem.
Co masz do jedzenia?
Mięso! Mięsa nam nigdy nie brakuje.
Aha, to dobrze.
Pomaga budować mięśnie, dodaje ciała.
Dodaję ciała.
Ludzie z nizin jedzą za dużo zielska.
Dokładnie. <laughs>
Nigdy by tu nie przetrwali.
Dokładnie. Mięsko forever.
Ciekawa teoria.
To coś więcej niż teoria.
<laughs> To fakt.
To fakt.
Racja.
Warzywa sprawiają, że się chudnie i słabnie. W takim stanie nie można przetrwać zamieci.
Dlatego jedzcie mięsko, moi drodzy.
Masz coś dla mnie?
<laughs> Yeah.
A czemuż to miałbym ci cokolwiek dać?
No nie wiem.
Jeśli nie pomagasz w zaopatrzeniu klanu, nic nie dostajesz.
O, szykuje nam się zadanie.
Nie potrzeba nam tu darmozjadów.
Dobrze, jak mogę pomóc?
Czego ci potrzeba?
Drwale pracujący poza wioską potrzebują czegoś do jedzenia.
Nie ma problemu.
Weź z chaty 5 steków i zanieś je do obozowiska drwali.
Mhm.
Potem możemy zacząć robić interes.
Interesy. Rozumiem. Szynka dla drwali. Dostaliśmy zadanie. Trzeba będzie znaleźć tych cholernych drwali i im dać te mięso. Za chwilę weźmiemy to mięsko oczywiście, tylko widziałem tutaj właśnie jakiś... O, dziwny grzyb kolejny. Śmiesznie. Dobrze, wejdźmy w takim bądź razie na górę i znajdźmy, w której skrzyni jest ten cały towar. Jakaś szynka. Co, mam otworzyć ten metalowy kufer? Znaczy ten schab. Chwila, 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 bo coś mi tutaj nie pasuje. Nie chcę ich okradać, chcę zdobyć po prostu ten schabik cały. Czekajcie, o co chodzi w tym zadaniu? Szynka dla drwali. Weź z chaty 5 steków i zanieś je do obozowiska drwali. Tu jest chata, więc powinny być jakieś steki. I quest się nazywa szynka, tak? Szynka dla drwali, okej. Szynka, okej, jest szynka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, weźmy 6. Ahaha, skoro mogę, to czemu nie? Dobra. No dobra, to jest jeszcze szynka. Weźmy całą tą szynkę i tak mi się przyda. Metalowy kufer zostawiam w spokoju, nie chcę się narazić Runowi. Ale tych drwali trzeba będzie jeszcze znaleźć. Czekajcie, ja się jeszcze pobiegam, popatrzę, cóż tu możemy znaleźć. Okej, widzę, że tutaj jest dużo krzaczorów. Aha, dobra, bo tu jest przejście ogólnie. Zobaczmy jeszcze, może tutaj coś na górze, może kogoś tu przegapiłem, nie wiem. Okej, to jest chata. A nie, to jest moja chata. <laughs> O kurde, tutaj się zamotałem troszeczkę. Czekajcie, a dobra, tu jest to przejście na górę, więc chodźmy, sprawdźmy, może jeszcze kogoś spotkamy. Kto by tutaj nam coś powiedział ciekawego?
No niestety tutaj widzicie lodowce są. Aha, dobra, tędy wszedłem w ostatnim odcinku, przyszedłem, <laughs> jak nie mogłem się wspiąć na górkę. Dobrze. Grim.
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Dobrze, Grim tutaj nie chce awantur, także nie będziemy i mu przysparzać kłopotów. Dobra, i to jest koniec w sumie wioski tutaj. Już dalej nie pójdziemy. Tu widzicie chata wielki. Fajne są te chatki, naprawdę. Myślę, że będzie trzeba skończyć odcinek w tym miejscu. W następnym odcinku udamy się dla tych drwali. Możecie mi napisać, gdzie są ci drwale, to będziemy mieli po prostu po kłopocie, od razu nie będziemy musieli ich szukać. Także przygotuję się gdzieś tutaj, stanę sobie, o, na wózeczku sobie skończymy odcinek, a czemu nie? Zapiszmy grę. No i dzięki za obejrzenie tego odcinka, było całkiem radośnie, udało nam się zaekspić, zrobić jakieś zadanie, zdobyć dużo różnych przedmiotów. No i teraz czeka nas rozdawanie szyneczki w obozie drwali, także spoko. Zapiszę się i tyle, czekajcie, zaraz, o super, zapisało się. No i dzięki za obejrzenie odcinka, mój Robin Skateboard, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ludziska, pa pa!